Ponad 25 metrów wysokości, a niektórzy mówią nawet o 30. Oddalony jest 20 km od miejscowości Palenque. Piękny wodospad, robi robotę. Busik typu Colectivo z centrum Palenque kosztował nas 50 peso. Wyrzucił nas przy drodze, musieliśmy jeszcze kilometr przejść spacerkiem przez dżunglę. Później zapłaciliśmy 20 peso za pierwsze wejście, teraz zapłaciliśmy 50 peso za drugie wejście. No i chyba finalnie będziemy mogli za chwilę zobaczyć wodospad. Spacerek pod wodospadem też spoko. Uważajcie na głowy. Wow. Maczeta nie tylko do zabijania gringo, ale też do czyszczenia. Można też zapłacić 15 peso, żeby wejść do jaskini. Zaraz zobaczymy, czy warto. Tu jest ukryty wodospad w środku. A na sam koniec tego jakże uroczego pobytu na wodospadzie można się po prostu wykąpać. O, przyjemna, zimna, prawie tak jak moje serduszko.